Pierdonka, codziennie niskie ceny, no, prawie codziennie, a w tym tygodniu, wodzionka w kartoniku na bazie zgnitych warzyw, 53 lata po terminie, spożycie grozi śmiercią. Za jedyne 99 dolarów i 99 centów, gra na Game Boya Burnout Paradise, płyta z grą sprzedawane oddzielnie, za jedyne 5 zł. Nowiosieńki Volkswagen Passat za jedyne 150 zł. PlayStation 4 5 MB RAM 15 MHz gra Pocket Tanks gratis za jedyne 1555 euro. Nowiośki, lekki, mały, przenośny telewizor firmy Alcatel 2 600 028 kolorów z trobonadajnikiem, z gwarancją 5 sekund po odejściu od kasy. Ambi Pur Traktor Fresh odświeża do nieprzytomności, poczujesz raz i już nigdy więcej. Za jedyne 99 dolar. Felgi i opony sprzedawane oddzielnie, oferta do wyczerpania zapasów. Świeżotkie bochty wyprodukowane w Czarnobylu smakują promieniście za jedyne 5 euro. Pierdonka, codziennie niskie ceny. No, prawie codziennie.